Cześć, to ja Justa, witam Was w nowym odcinku z cyklu Justa animuje. Dzisiejszy odcinek to będzie coś, czego jeszcze nie robiłam na moim kanale YouTube, a mianowicie postanowiłam sobie podsumować miniony miesiąc, ponieważ nie było typowych wideoblogów, nie było tego dużo, a bardziej skupiłam się na krótkich filmach. Teraz mam zamiar Wam to wyjaśnić, dlaczego taki był pomysł na ten miesiąc. Wiadomo, że na YouTubie i generalnie jeśli chodzi o rysowników, to trwa w najlepsze tak zwany sezon ogórkowy. Czyli mówiąc obiektywnie, nie za często rysowników się ogląda. Dlatego też postanowiłam dla Was w wakacje nagrywać takie bardzo krótkie filmy. Były to filmy głównie kolorowanki z tej serii tutaj, czyli właśnie mamy nasze stworki i oczywiście mieliśmy naszego kota, tutaj też narysowanego w pierwszym odcinku. Pomysł na tą serię tych kolorowanek wziął się stąd, że ta seria oczywiście, Digimony, to była moja jakby pierwsza też animacja fanowska dla, zrealizowana, jak się uczyłam robić animacje w Adobe Flashu. Wtedy jeszcze oczywiście był to Macromedia Flash. I w zasadzie tyle miałoby być tej serii, że tak naprawdę kolorowanki. Te kolorowanki nie są oczywiście dostępne na polskim rynku, więc jeśli uda mi się zdobyć kolejne, to myślę, że fani stworków też będą zadowoleni. Jest to w jakiś taki moim zdaniem trochę unikat, że mieliście te filmiki, jeśli oczywiście lubicie to anime. Jak zdobędę kolejne, to może w kolejnych miesiącach znów zobaczycie dalszą część tych kolorowanek. Jednak to dużo zależy od Was, czy możecie mi pisać w komentarzach, czy byliście zainteresowani tymi krótkimi filmikami. Ja nie ukrywam, że te, te postacie to były jedne z moich ulubionych, więc była to dla mnie taka fajna forma wakacyjnego relaksu. Jednak, co warto zaznaczyć, oprócz kolorowanek wykonałam również testową krótką animację z naszym tutaj stworkiem, po to, żeby przekonać się, czy warto przesiąść się na nowego Adobe Flasha. I myślę, że tak zrobię właśnie od początku nowego roku szkolnego, czyli od września, że być może będę subskrybować nowego Animate'a. Dlatego, że jak opowiadałam Wam w ostatnich odcinkach z cyklu Justa animuje, było tam kilka opcji, które bardzo mi się spodobały I myślę, że gdybym chciała znów ruszyć z nowym serialem animowanym, to tworzenie go na komputerze będzie dla mnie o wiele wygodniejsze niż rysowanie odręcznych rysunków klasycznie i potem używanie na przykład aparatu cyfrowego, żeby móc wykonać stop klatki. Przy-, przypominam, że tak była tworzona animacja Największy Skarb Świata, ta, która była oczywiście odświeżeniem mojej pierwszej takiej w pełni autorskiej animacji. No właśnie, ale co było wcześniej, zanim pojawiła się seria z Rysicą Urszulą na moim kanale YouTube? Moja przygoda z animowaniem zaczęła się, jak już kiedyś Wam wspominałam, od roku dwa tysiące trzeciego, w zasadzie do dwa tysiące szóstego robiłam animację tą fanowską ze stworkami i w zasadzie zastanawiam się nad tym, czy zrobić tak naprawdę remake tej animacji. Jednak z, z racji tego, że był to taki fanfic i zawierał on oczywiście odwołania, że to jest niby taka moja fanowska kontynuacja tej serii. Gdybym oczywiście chciała odświeżyć tą animację, to bazując na scenariuszu, który był wykonany wcześniej, no musiałabym go trochę zmienić. Oczywiście fabułę przeniosłabym do Polski, już tak na sto procent. Musiałabym przede wszystkim zmienić nazwę stworków, wyrzucić wszystkie nawiązania związane z anime, dać stworkom nową nazwę, dać napra- tak naprawdę nowe imiona, odświeżyć postacie, które były sto procent moje. I co by z tego zostało? Po przeanalizowaniu tak naprawdę scenariusza z fanowskiej animacji doszłam do wniosku, że w zasadzie osiemdziesiąt procent materiału jest moja. Czyli tak naprawdę mogłabym faktycznie pozmieniać pewne elementy, nie bojąc się tak naprawdę tego, że no nie robię do końca swojego projektu. Zmienić postacie, ewentualnie wyrzucić te, które były no za bardzo związane z tym tytułem i tak naprawdę otrzymałabym kolejne moje kanoniczne postacie. Coś postanowiłam w tym kierunku zrobić i wymyśliłam nową nazwę tych stworków, nowe sposoby ich przemian i oczywiście stworki od tej pory będą miały polskie imiona i będzie coś zupełnie zmienionego. Już mogę to powiedzieć w pełni legalnie, na ponad sto nowych postaci. Ja ich oczywiście tutaj jeszcze nie pokolorowałam, mam tylko tak naprawdę Szkice i zarys, tak zwaną drabinkę do nowej animacji, a być może serialu animowanego. A czy byłyby kolejne odcinki z chimerami? Zostawiłam Korze charakterystyczne gogle, bo doszłam do wniosku, że tutaj zrobię małe mrugnięcie okiem, ale i tak bardzo dużo rzeczy się zmieni, gdyż trochę inaczej teraz rozpisałam tą postać. Ona tutaj w tej nowej wersji nazywa się Dina i troszeczkę inaczej podejdę oczywiście do postaci Kici, która ciekawa jestem, czy domyślacie się, którą postacią była Kicia w, w starej animacji. Z wiadomych powodów w nowej, w nowej animacji nie będzie Salomona, Kulumona, ponieważ no nie może być. Pewna postać inna go zastąpi dla scenariusza. Ale więcej szczegółów o chimerach i czym one będą się różniły od oczywiście cyfrowych stworków, które były tak naprawdę inspiracją do powstania tej animacji, dowiecie się wkrótce, ponieważ mam zamiar nakręcić Wam wideobloga o tym, że właśnie jak to ugryźć, ponieważ o ile na rynku dobrze znamy wiodącymi stworkami są Pokemony, potem Digimony są troszeczkę mniej znane, ale kiedy zaczęłam bardziej drążyć temat, okazuje się, że jest bardzo wiele produkcji, w których występują stworki o nadprzyrodzonych mocach. One mają swoje różne nazwy. Troszeczkę inaczej autorzy podchodzą do tematu i w ten sposób okazuje się, że stworki są tak naprawdę gatunkiem. Gatunkiem tutaj możemy powiedzieć filmowym, komiksowym, więc w ten sposób myślę, że ugryzę ten temat. Może Wam tylko teraz zajawię, że tytułowe chimery to będą teoretycznie zwierzęta o nadprzyrodzonych mocach, które się czasami rodzą w pokoleniu zwykłych zwierząt, czyli one teoretycznie żyją w naszym świecie. Ewentualnie mogą one też się narodzić z powodu różnych żywiołów. I tutaj będę troszeczkę szła w mitologię słowiańską. I oczywiście chimery będą posiadały możliwość mówienia, tak jak stworki cyfrowe, które były inspiracją dla. Więc zostawię sobie kilka może żartów dla serialu, ale przede wszystkim jeśli chodzi o świat przedstawiony, to wrócimy do Warszawy. Myślę, że to będzie fajna sprawa narysować współczesną Warszawę. I myślę, że jeśli chodzi o pomysł do tej animacji nowej, to w kolejnych Justa Animuje dowiecie się, jak to będzie z tą animacją.
Myślę, że w następnych Justa Animuje zrobię taki mały cykl na temat prawa autorskiego. Zastanowimy się, czy polskie prawo autorskie generalnie wie, co to jest internet, co jest z tym internetem według polskiego prawa autorskiego, jak to jest z rysownikami w polskim prawie autorskim, bo na przykład, czy można dostać bana za rysowanie własnych postaci? Takie różne rozkminy związane z prawem autorskim myślę, że też mogę właśnie w następnych Justa Animuje po prostu poruszać ten temat. Śmiało zachęcam Was do tego, abyście mi pisali w komentarzach, czy jesteście zainteresowani takimi filmikami. Oprócz tego, tych filmów Justa Animuje, które powstają dzięki Motion Kiosk, przypominam, będę również publikowała kolorowanki, ale będą to przede wszystkim, mam tutaj taki mój słynny kajet, nie taki brudnopis mój, gdzie jak na przykład wymyślałam jakieś swoje postacie lub szukałam źródeł do na przykład fabuły całkiem nowej baśni, która jest wzorowana między innymi na wierzeniach. I tutaj ciekawa sprawa, bo w całkiem nowej baśni również występują stworki, ale nazwałam je wtedy strachami, ponieważ to są takie nasze właśnie słowiańskie postacie, które są inspirowane mitologią i jest tam dużo stworków, które są bardziej ludzkie niż zwierzęce. Na koniec mój słynny kajet z moimi postaciami. I jak dobrze wiecie, tutaj mam scenariusze do odcinków z cyklu Justa Animuje. Mam tu jeszcze opisane kilkanaście odcinków pomysłów na te filmy. Mam bardzo fajny pomysł na setny odcinek Justa Animuje, ponieważ zbliżamy się powoli do tego, ale przede wszystkim ten odcinek z cyklu Justa Animuje to były takie moje zapowiedzi na gorąco, co jeszcze przed nami w sierpniu, wrześniu. Zachęcam Was, abyście pisali, czego jesteście najbardziej ciekawi na start, bo tak jak powiedziałam, będzie jeszcze kilka kolorowanek, takich krótkich filmików, to będą bardziej szkice, właśnie zobaczycie sobie szkice chimer, kilka nowych postaci, które już mam pokolorowane, ale także będą szkice właśnie w notatniku. Będą również ten mój brudnopis pokazany z postaciami. A tutaj dla za- zabawy pokażę Wam jeszcze na koniec. Tu są oczywiście fanowskie stworki, które rys- rysowałam w liceum. Czyli tak naprawdę wracamy troszeczkę do korzeni, jeśli chodzi o rysowanie fantastycznych zwierzątek. Zobaczymy, co będzie dalej. Bardzo Was zachęcam Was gorąco do tego, abyście dali suba, polecali moje filmy, ponieważ czeka nas bardzo pracowity nowy rok szkolny, a w międzyczasie chcę Wam z- zrealizować kilka odcinków dotyczących choćby tego prawa autorskiego, bo jest kilka wesołych rzeczy, takich rozkminek, które mogą Wam jako rysownicy, twórcy animacji się przydać. Ja, kiedy wysyłam po prostu swoje prace na konkursy, no muszę mieć tą pewność, że nikt się do mnie nie doczepi, więc może troszeczkę Wam podpowiem, albo przynajmniej razem zastanowimy się nad tym, czy było lepiej, kiedy nie było tego artykułu prawnego, czy może on nie do końca pomaga twórcom, a może jest całkiem sympatycznie. Ale o tym dowiecie się w już nowszych filmach z cyklu Justa animuje. I naprawdę będziemy mieli troszeczkę rozkmin, jeśli chodzi o polskie prawo autorskie. To tyle ode mnie. Od razu mówię, że nie jestem prawnikiem, tylko rysownikiem, ale przecież razem możemy się pozastanawiać, jak to jest z nami rysownikami. I to tyle w tym odcinku już. To na razie, papa i do zobaczyska w kolejnym.